Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się. A kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, aby każdy z nas modlił się do Ojca przez Jezusa w Tobie, Duchu Święty. Maria Malahesha Malahenun, Adonai Madanelo Helai, Allalehela Maria, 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 Maria. Jonasz jest postacią w ostatnich dwóch dniach, która jest nam przybliżana w liturgii słowa. Jonasz, który jest autorem księgi, Jonasz, który był związany z nawróceniem Niniwy, którego imię znaczy gołąb, gołąb Boży, gołąb oddany Bogu. Pan Jezus też w nawiązaniu do niego mówi o sobie, że będzie dany znak Jonasza całemu ludowi i całemu światu. Jonasz był 3 dni, 3 noce we wnętrznościach ryby i Syn Boży też będzie 3 dni, 3 noce we wnętrznościach ziemi.
Więc Pan Jezus nawiązuje do tego proroka, widocznie pokazuje nam, że dobrze jest poznać osobę, posłannictwo, życie tego świętego proroka, chociaż Księga Jonasza jest krótka, ale treściwa, przemawiająca do nas w sposób bardzo jasny. Jonasz, kiedy był wezwany przez Boga, aby być jego prorokiem, nie chciał tego spełnić. Uciekał łodzią na morzu. Tam rzucony w morze jest połknięty przez rybę, ryba go wypluwa. Potem jednak nawraca się, kiedy jest w wnętrzu tej ryby, prosi Boga o miłosierdzie, o przebaczenie za swój wielki upór, za swoją zatwardziałość, za bunt przeciwko Bogu, woli Bożej. A potem, kiedy Bóg ponownie mówi do niego, czy pójdziesz, wtedy dobrowolnie mówi, tak, pójdę. I kiedy głosi Słowo Boże, słowo nawrócenia, w Niniwie całe miasto się nawraca, nawet zwierzęta, wszyscy się nawracają. I Bóg ocala to miasto, bo chciał zniszczyć to miasto jak Sodomę i Gomorę. Więc zagłada tego miasta byłaby całkowita, nikt by nie ocalał. A tutaj dzięki prorokowi Jonaszowi całe miasto zwraca się ku Bogu, woła do Boga, żałuje, pokutuje, modli się. Naprawdę oni zmieniają swoje życie, swoje myślenie, swoje postępowanie. To nie jest udawane. Oni wiedzą, co zrobili, jak bardzo Boga obrazili i Bóg dał im szansę, mógł ich zniszczyć, na co zasługiwali, nie dając im żadnej nadziei, żadnej możliwości nawrócenia, a jednak cierpliwie ich znosił i czekał na ich nawrócenie. Nawrócili się. Wiedzą, że nie tylko, że nie mogą, ale nie chcą już wracać do dawnego życia. Od tej pory zaczęli gorliwie służyć Panu Bogu. I to miasto bezbożne stało się miastem sprawiedliwym, miastem świętym, miastem, w którym czczono Boga. Wszyscy kochali Boga, zaczęli Go wzywać i nie pełnili już tych wstrętnych rzeczy, które kiedyś czynili. Teraz oddawali się pobożnym i świętym uczynkom. Czynili miłosierdzie wobec siebie wzajemnie, pomagali sobie. Wszystko według woli Boga, dla Boga.
A Jonasz, widząc, co się dzieje, że to miasto się nawraca, że to miasto jest ocalone, wychodzi z Niniwy i jest niezadowolony, że Pan przebaczył Niniwitom. Oburzył się na Boga. Modlił się: Boże, właśnie, widzisz, ja przypominam Ci, że dlaczego uciekałem przed Tobą, przed tą misją. No bo właśnie wiem, że Ty jesteś dobry, wiem, że Ty jesteś łagodny, łaskawy, że Ty nie chcesz karać, Ty chcesz przebaczać, Ty chcesz dać ludziom łaskę, chcesz się ulitować nad ludzką nędzą. Ja tego nie rozumiem. Dla mnie to jest nie do pojęcia i nie do ogarnięcia. Przerasta mnie to i denerwuje. Zamiast ich ukarać, zamiast zniszczyć ich jak Sodomę i Gomorę, to byłoby dopiero nauka byłaby dla innych narodów, innych ludzi, bezbożnych miast. By się przynajmniej niektórzy też opamiętali wtedy. Może byłoby wtedy więcej owoców nawrócenia, bo się by może nawet cały świat by się nawrócił. Jakbyś ich surowo ukarał, jako znak, że Twoja sprawiedliwość jest potężna, większa od Twojego miłosierdzia. A to się okazuje, że Ty jesteś łagodny, że Ty, Panie, jesteś delikatny, że Ty jesteś za delikatny wobec tych ludzi, że Twoje miłosierdzie jednak zwyciężyło sprawiedliwość. Nie podoba mi się to, że nie ma kary za grzechy, że jest miłosierdzie, gdy ludzie się nawracają, ale może oni udają, Boże, a może za chwilę znowu będą czynić to samo i co zrobić z nimi? Wyślesz kogoś innego, bo ja już nie pójdę. Więc nie rozumiemy do końca tego niezadowolenia tego proroka, ale mi się wydaje, że byśmy chyba mi się wydaje, że może gdzieś jednak byśmy podobnie zaczęli myśleć i może teraz nam się wydaje, że go nie rozumiemy, ale jak się tak zastanowimy, to trochę ma racji Jonasz. To nie jest wcale to takie głupie, to co mówi, bo rzeczywiście tak się wydaje, że Boże miłosierdzie jest oburzające. Jak Bóg może być tak dobry dla ludzi niewdzięcznych, zepsutych i złych? Jak może być cierpliwy wobec nich? Jak może być wobec nich taki łagodny i czekać cierpliwie, aż się nawrócą, wiedząc, że i tak się wielu z nich nie nawróci? To jest tajemnica Bożej miłości, Bożego miłosierdzia. A na karę Bóg ma wieczność. Kiedy święta Faustyna też podobnie jak Jonasz była trochę oburzona. Boże, czemu nie karzesz? Tyle zbrodni naokoło się dzieje, tyle zła, tyle morderstw, tyle nieprawości.
A Bóg mówi, na karę mam wieczność, żeby ukarać ludzi. A teraz błagaj dla nich o miłosierdzie Boże. To znaczy chce przebaczać. To znaczy Bóg nawet ma nadzieję, że niektórzy ci bezbożnicy się nawrócą. Więc warto nawet dla tych kilku bezbożników czekać jeszcze na ich nawrócenie, mimo że wielu jednak będzie dodawało grzech do grzechu i trwało w swojej bezbożności, jeszcze bardziej bluźniąc Bogu i jeszcze bardziej krzywdząc ludzi. Na przykład to, co się dzieje od roku ponad na Ukrainie, jakie straszne zbrodnie. To, co choćby nawet ostatnio dzieje się w Ziemi Świętej. Hamas atakuje bezbronnych ludzi, ponad 1000 ludzi ginie, jest rannych, porwanych. Bezsensowna zbrodnia. Nie ma kary, tak się wydaje. Pan Bóg nie karze. Dlaczego nie ma od razu kary? Dlaczego Bóg jest cierpliwy? Dlaczego Bóg jest taki dobry? Bo na karę ma, właśnie powtarzając, co powiedział Pan do świętej Faustyny, na karanie ma wieczność. Bóg się nie śpieszy. Bóg ma czas. Ale Boża sprawiedliwość, trzeba o tym też przypominać, jest straszna, przerażająca dla grzeszników. Dlatego, żeby uciec przed Bożą sprawiedliwością, trzeba oddać się Bożej miłości, Bożemu miłosierdziu. Rzucać się w ramiona miłosiernego Ojca, błagać Go o przebaczenie. Przebacz nam nasze grzechy, jako my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale zachowaj nas od złego. Wołamy każdego dnia wielokrotnie. Czyli jesteśmy, Panie, bez Ciebie jesteśmy źli, przewrotni i grzeszni. Bez Ciebie jesteśmy zepsuci, ale tylko Ty możesz nas uzdrowić, przebaczyć, podnieść, uwolnić od wszelkiego zła, uczynić z nas dobrych, świętych przyjaciół Twoich. Więc Jonasz cierpi. Wydaje mu się, że Boże miłosierdzie to jest niesprawiedliwość. Nie rozumie, że przecież miłosierny Pan także jest miłosierny względem niego. Też by mógł go ukarać za jego bunt przeciwko Bogu. Ale Bóg go znosi, przebacza mu, kocha go. Jest cierpliwy, rozmawia z nim, dyskutuje, próbuje go przekonać, że się myli, że rozumie, że może być zły, ale żeby jednak opamiętał się, żeby nie gniewał się <laughs> przecież na Boga ani na ludzi, którzy się nawracają. Powinien się cieszyć, powinien cieszyć się, że ci ludzie się nawracają do Boga, całe miasto się nawróciło i to przecież dzięki niemu również. I wielbić Boże miłosierdzie, że Bóg jest taki dobry, że tych ludzi złych uratował i powoli przemienia ich na ludzi sprawiedliwych i dobrych.
Powinien powiedzieć: Boże, jesteś wspaniały, dobry, nie rozumiem tego, ale uczyniłeś coś wspanialszego, niż gdybyś zniszczył to miasto. To, że im przebaczyłeś, to jest o wiele większym cudem i większą mocą Twojej miłości i miłosierdzia, niż gdybyś zniszczył to miasto. To też byłby cud, nagle zniszczyć miasto. To byłaby też potęga Boga, ale potęga Bożego miłosierdzia jest większa, jest wspanialsza niż sprawiedliwość, bo wiemy, że na krzyżu Pan Jezus zwyciężył sprawiedliwość. Miłosierdzie zwyciężyło. Więc nie oburzajmy się, widząc, że Bóg jest cierpliwy nie tylko wobec nas, ale także wobec innych. Nam się pozwolił nawrócić, nam pozwolił trwać przy swoim sercu, nam daje tyle łask. Chwalmy Go za to, ale też podziwiajmy, wielbimy Go za Jego miłosierdzie, że daje czas ludziom także innym, że widzimy, że jednak wiele osób się nawraca, choć niestety wiele osób jeszcze bardziej oddala się od Boga. Ale nie znamy Bożego miłosierdzia. Wiemy, że Bóg na pewno jeszcze wielu ocali, jeszcze wielu się nawróci. Dlatego jest ten czas miłosierdzia. Kiedy Jonasz siedział przed tym miastem, patrzył, co się dzieje. Był jakby trochę w takim zamęcie wewnętrznym. Nie wiedział, co ma teraz czynić i po co to wszystko, co ma teraz zrobić. Wracać do swojej miejscowości albo iść do Niniwy. Co ma teraz robić? Zrobił sobie szałas, siedział sobie w cieniu i był pełen goryczy, w depresji. Wyrósł nagle krzew rycynusowy, osłonił go. Cieszył się, że ten krzew wyrósł. Potem pojawił się robaczek. Jest napisane, że to, że ten krzew się rycynusowy pojawił, to Pan tak sprawił. Kiedy pojawił się robaczek i uszkodził ten krzew, który potem usechł, to jest napisane, Bóg zesłał robaczka. A potem, kiedy słońce wzeszło, Bóg zesłał gorący wschodni wiatr. Czyli za wszystko jest odpowiedzialny Bóg. Bóg wszystkim kieruje. Bóg kieruje gorącym wiatrem, Bóg kieruje robaczkiem, Bóg kieruje nawet tym, kiedy krzew ma się pojawić, wyrosnąć. Czyli Bóg jest za to odpowiedzialny. Bóg Stworzyciel ciągle utrzymuje ten świat. Oczywiście Bóg przecież nie zrobił czegoś na przekór, na złość Jonaszowi. Tylko Jonasz miał uznać, że jest właśnie tak ten mały robaczek.
Że bez Boga nic nie może uczynić. Tak jak ten robaczek, który uszkodził ten krzew. To z woli Boga to się stało, z dopustu Bożego. I że Bóg jest Panem tego wszystkiego, jest Stworzycielem. Bóg stworzył robaczka i stworzył Jonasza. Ale nie kocha przecież tak robaczka, jak kocha Jonasza. Kocha Jonasza i chce, żeby on stał się wierzący, żeby zaufał Bożemu miłosierdziu i żeby też przestał już się obrażać na Boga, bo jest to śmieszne, bo tylko pokazuje to, jaką ma złą postawę Jonasz dalej. Przecież to jest głupota gniewać się na Boga, obrażać się na Boga, że Bóg jest dobry. Bóg jest dobry dla wszystkich, nawet dla złych, nawet dla przewrotnych. I Bóg mówi, dlaczego się gniewasz? Uważasz, że słusznie? I ten mówi, tak, słusznie się gniewam na ciebie. Słusznie jestem zagniewany. Jestem śmiertelnie zagniewany, podkreśla to Jonasz. Śmiertelnie zagniewany na kogo? Na Boga. I uśmiechamy się, słysząc takie słowa Jonasza. I Bóg rozmawia z Jonaszem, ale czemu jesteś zagniewany? Przecież jeżeli chodzi o ten krzew, ty nie uprawiałeś go, nie hodowałeś. To dzięki mojej miłości ten krzew wyrósł dla ciebie. Potem pojawił się robaczek, żeby ten krzew usechł, żeby pokazać tobie, że wszystko przemija. Że ty jesteś też jak ten krzew. Jeżeli nie będziesz wielbił moje miłosierdzie, to uschniesz ze swojej głupoty, pychy, w tym smutku i depresji. Chcę cię wyciągnąć z tego stanu. Chcę cię wyciągnąć i uzdrowić ze stanu depresji i przygnębienia, smutku, a może nawet czającej się rozpaczy w twoim sercu. Chcę, żebyś był pełen pokoju, radości i nadziei. Żebyś wrócił do Niniwy, żebyś ogłaszał im dalej moją chwałę, abyś uczył ich dalej, bo oni dopiero są na początku drogi. Trzeba, żebyś ich wszystkiego nauczył, żebyś nauczył ich kochać mnie, żyć dla mnie, aby to miasto prawdziwie się rozwijało, wzrastało, aby były kolejne pokolenia, które będą żyły w tym mieście dla mnie. To jest twoja misja. Idź, nie bój się, bo okazałem miłosierdzie temu miastu i okazałem miłosierdzie Tobie. Idź jako sługa mojej miłości, przebaczenia, dobroci i miłosierdzia. Już się nie gniewaj. Porzuć ten gniew, który tylko ciebie niszczy, ciebie usycha. Powoduje, że usychasz, że ten robak gniewu ciebie gryzie.
Bądź prawdziwie moim gołąbkiem, jak znaczy Twoje imię. A gołąb się unosi wysoko, robaczek ciągle jest na ziemi. A Ty jesteś po to, abyś nie był skupionym na sobie robaczkiem, ale gołąbkiem, który wznosi się do mnie i który innych wznosi do nieba. To jest Twoja misja, to jest Twoje zadanie. Na tym kończy się ten tekst Księgi Jonasza. Właśnie na tym. Wobec Bożego niezbadanego miłosierdzia Jonasz milczy. Jest przemieniony przez Boże miłosierdzie i czyni to, co Bóg chce. I to go uszczęśliwia. To go napełnia radością, jakiej nigdy wcześniej nie miał. Tak można się domyśleć, że tak właśnie było. Chociaż już nie ma żadnych tekstów na ten temat. Ale wierzymy, że Bóg poprowadził Jonasza dalej, w głąb swojego miłosierdzia. Niech nas też prowadzi w głąb swojego serca, w głąb swojego miłosierdzia, miłosierny i dobry Pan. Zachwycajmy się na tym, jaki Bóg jest dobry wobec całego świata i nas. Tak, przyjdzie Boża sprawiedliwość, ale teraz jest czas miłosierdzia i miłości. My sami korzystajmy z tego i innych zachęcajmy do tego.